Cześć wszystkim, na dzisiejszy zdraping zakupiłem dwie zdrapeczki bonus 7. Zapraszam do oglądania. I tak. Ananas. Karta. Rower. Palma. Kwiat. Ananas. Plecak. Zegar. Korona. Perła. Kawa. Balsam. Awokado. Klips. Podkowa. Chmury. Narty. Diamenty. Piłka. Wiśnie. Oj, przepraszam, nie było widać. Tu nic nie ma. Jeszcze zobaczmy kontrolne. Nie ma. Druga zdrapeczka. Gwiazda, słońce, balsam, perła, chmury, arbuz, diamenty, palma, ananas, klips, zegar, kwiat, podkowa, narty, kawa, korona, piłka, karta, plecak, cytryna. No nie. Naprawdę nic nie ma. A wziąłem dwie ostatnie, jakie miała. Zawsze się coś trafiało w ten sposób. No niestety, widzowie, nie mam nic, przepraszam. Dziękuję za oglądanie. Cześć.